Dzień dobry, witam Was serdecznie w Kinie na Bis. W dzisiejszym odcinku jedno z największych wyzwań kinematografii dwudziestego pierwszego wieku, następnie kwestia zagadkowych śmierci na australijskich preriach, a na końcu historia jednego z legendarnych domów mody. Zaczynamy! Kanadyjski reżyser Denis Villeneuve to facet, który udowodnił, że wyzwań się nie boi. Ku mojej uciesze ostatnio szuka ich z powodzeniem w projektach science fiction. Dał nam więc Villeneuve świetny nowy początek, który w Kinie na Bis był już polecany. Dał nam także bardzo dobrego Blade Runnera dwa tysiące czterdzieści dziewięć. Pamiętając, że jest to kontynuacja legendarnego już Łowcy Androidów, przed Villeneuve'em należy się nisko ukłonić, bowiem film ten nie dość, że udźwignął oczekiwania, to jeszcze dał nam nową jakość i powiew świeżości. Tym razem jednak wyzwanie moim zdaniem było jeszcze większe. Kanadyjczyk wziął bowiem na warsztat klasyk literatury amerykańskiej, któremu wcześniej nie podołali tacy mistrzowie w swoim fachu jak Lynch czy Jodorowsky. Moi drodzy, przedstawiam Wam Diunę.
My planet Arrakis is so beautiful when the sun is low. Rolling over the sands, you can see spice in the air. The outsiders ravage our lands in front of our eyes. Their cruelty to my people is all I've known. What's to become of our world?
A boy.
Hey, Duncan, can I trust you with something?
Yes, always, you know that.
I've been having dreams about a girl on Arrakis. I don't know what it means.
Dreams make good stories. But everything important happens when we're awake. Hey, you. Put on some muscle?
I did?
No.
Główny bohater Paul to dziedzic rodu Atrydów, syn księcia oraz kapłanki starego i niezwykle potężnego zakonu Bene Gesserit. Centrum tej historii to natomiast pustynna planeta Arrakis, zwana też Diuną.
Była ona przez wiele lat zarządzana przez wrogów rodu Atrydów, to jest brutalnych Harkonnenów. Szykuje się jednak pewna zmiana. Decyzją imperatora, którego słuchać muszą się oba rody, to Atrydzi dostaną w lenno Diunę, a Harkonnenowie muszą się stamtąd czym prędzej wynieść. Dlaczego Diuna jest tak ważna? Ano dlatego, że to właśnie tam znajdują się jedyne w całym wszechświecie źródła tak zwanego melanżu, najcenniejszego znanego surowca. Jak więc traktować ów prezent dany Atrydom? Jako potencjalną żyłę złota, która sprawi, że ród Atrydów stanie się najpotężniejszy we wszechświecie? Czy może jako kukułcze jajo, którego przyjęcie może się potem odbić potężną czkawką? Wreszcie, jak w tym świecie odnajdzie się młody Paul, którego talent i moc wydają się nie znać granic?
We are House Atreides. There is no call we do not answer. There is no faith that we betray.
Smile, Gurney.
I am smiling.
The Emperor asks us to bring peace to Arrakis. House Atreides accepts!
I know you. There's something awakening in my mind.
You need to face your fears.
Come with me.
Diuna, choć stanowi ekranizację jedynie pierwszej połowy powieści Franka Herberta o tym samym tytule, jest filmem kompletnym. Z powodu pandemii premiera filmu opóźniła się o rok. Opłaciło się czekać, bowiem to, co widzimy na ekranie, rekompensuje całe oczekiwanie. Jest to dzieło dopracowane w każdym calu, ze świetnymi efektami specjalnymi, pięknymi zdjęciami, efektownym montażem, rewelacyjnym dźwiękiem, piękną muzyką. Innymi słowy, technicznie bezbłędne. Co jednak najważniejsze, nie kuleje to, co było głównym wyzwaniem, czyli warstwa fabularna. Powieść Herberta to obfity, ale jakże trudny do zekranizowania materiał wyjściowy. Villeneuve dał radę. I tu zwrócę uwagę na trzy aspekty. Bardzo precyzyjny scenariusz, świetny casting i co najważniejsze, odwaga reżysera w podejmowaniu trudnych wyborów. Takich jak na przykład to, by podzielić film na dwie części, nie mając wcale pewności, czy ta druga zostanie w ogóle przez studio zakontraktowana. Villeneuve wielokrotnie powtarzał, że nakręcenie Diuny to jego marzenie. Marzenie to spełnił, a po sukcesie kasowym oraz artystycznym z sześcioma Oscarami na czele może je spełniać dalej, gdyż studio Warner Brothers Już potwierdziło, że druga część Diuny powstanie. Nim jednak to nastąpi, zachęcam gorąco do obejrzenia części numer jeden. Nie pożałujecie, nawet jeśli nie jesteście fanami science fiction.
You need to be
Ready. You never met Harkonnens before. They're not human, they're brutal.
The Duke's son sees too much.
This is my Dune. Kill them all. God in heaven.
Get everything with guns off the ground! Go!
This is an extermination. They're picking my family off one by one.
Let's fight like demons.
Dad, what if I'm not the future of House Atreides?
A great man doesn't seek to lead. He's called to it. But if your answer is no, you'll still be the only thing I ever needed you to be. My son. If anything happens, will you protect Paul?
With my life.
Only together can we stand a chance.
It's time.
Od dawna jestem fanem kryminałów. Zarówno tych do czytania, ze szczególnym ukłonem w kierunku Jo Nesbø, jak i tych w wydaniu serialowym czy filmowym. Kryminał jako gatunek w ogóle cieszy się w ostatnich latach dużą popularnością. To powoduje, że kryminałów powstaje na pęczki, a w całej tej masie coraz ciężej jest odnaleźć propozycje faktycznie godne uwagi. W dzisiejszym odcinku postanowiłem opowiedzieć Wam o filmie Susza, który powstał w oparciu o australijski bestseller o tym samym tytule.
How are you, Gretchen?
It's all over town that you're reopening the investigation.
Luke drove to his house at four thirty, killed his family, then headed here to kill himself.
You're convinced he did it?
What do you think?
I'm an old mate of Luke's, actually.
You lied back then, Aaron. Luke lied as well. The day that poor girl drowned.
Kto jest kim i o co chodzi w tej historii? Już tłumaczę. Nasz główny bohater to agent federalny Aaron Falk. Mieszkający od wielu lat w Melbourne wraca do swojej rodzinnej Kiwary na pogrzeb swojego przyjaciela z dzieciństwa. Ów przyjaciel, Luke, rzekomo zastrzelił najpierw całą swoją rodzinę, by następnie popełnić samobójstwo. Rodzice Luke'a nie wierzą w taką wersję zdarzeń i proszą Aarona o pomoc. Ten niechętnie zgadza się, rozpoczynając prywatne śledztwo. Wyzwania czysto detektywistyczne nie są jednak jedynymi, z jakimi musi zmierzyć się nasz bohater. Wielu mieszkańców Kiwary pamięta bowiem, że Aaron wyjechał z miasteczka nagle i w atmosferze skandalu. Lokalsi natomiast tak szybko ani nie wybaczają, ani nie zapominają. Czy nasz główny bohater rozwikła zagadkę domniemanego rozszerzonego samobójstwa swojego przyjaciela? A przede wszystkim, czy finalnie odpędzi od siebie demony przeszłości, które po powrocie wydają się być nad wyraz silne?
So you've heard some stories about me.
I've heard some.
I have personal history with the girl who died in a river twenty years ago.
There's a connection between the deaths.
It's pigs.
This has got nothing to do with me.
Grant.
Don't say my name like you know me. You don't know me.
Jamie Sullivan, he's lying. He wasn't with his nan.
You think you're gonna get the truth in a town like this? When you've been lying about something for so long, it becomes second nature.
Where were you that afternoon?
Why would I lie?
Because Luke asked you to.
Sometimes when this place feels kind of empty,
Did you have anything to do with that girl's death?
and all of the breath fades with the light.
Susza. Film, który pomimo wad ma jednak w sobie coś, co pozwala mu się wybić ponad przeciętność. Przede wszystkim wskazałbym tu małomiasteczkowy klimat. Widzieliśmy już to co prawda w wydaniu amerykańskim, polskim czy brytyjskim, ale nie w wydaniu australijskim. W Suszy natomiast ten klimat Australii jest oddany naprawdę bardzo dobrze. Do gustu przypadł mi także występ Erika Bany, z którym sympatyzuję od czasów Troi i jego roli Hektora. Nie zdradzając zbytnio fabuły, powiem także, że podobał mi się sposób prowadzenia narracji i sprawne mylenie przez twórców tropów. Choć Tutaj muszę oddać, że na rozwiązaniu nieco się zawiodłem. I oczywiście rozwiązanie to creme de la creme kryminału, ale braki w tym aspekcie nie mogą przysłaniać ogólnego pozytywnego odbioru filmu. Dlatego też serdecznie polecam Wam Suszę. Myślę, że wielu z Was ten film przypadnie do gustu.
People remember what you did.
Wish I knew what you were looking for. Might have known what you would find. Under the Milky Way tonight.
Dużo piasku w dzisiejszym programie. Najpierw pustynna Diuna, a potem równie piaszczysta Australia. Dlatego na koniec będzie ekskluzywnie, będzie glamour, a jedyny piasek, jaki ujrzymy, to ten na pięknych plażach Morza Śródziemnego. A więc Gucci. Któż nie zna tej słynnej marki? Firma została założona we Florencji w latach dwudziestych dwudziestego wieku przez niejakiego Guccio Gucciego. I choć obecnie pakiet kontrolny spółki znajduje się w rękach kapitału zagranicznego, a Gucci notuje rekordowe przychody, nie wywołując większych skandali, to nie zawsze tak było. Przenieśmy się więc kilkadziesiąt lat wstecz. Rodzina wtedy jeszcze kontroluje markę w pełni. I choć może teraz jest stabilniej, to wtedy niewątpliwie było znacznie barwniej. Charakterne postaci, liczne intrygi, zdrady, a nawet zabójstwo. Taki właśnie jest dom Gucci.
It was a name that sounded so sweet, so seductive. Synonymous with wealth, style, power. But that name was a curse too.
I've been a Gucci all my life.
Your name is in the history books.
Paolo, you are Gucci, you need to dress the part.
It's chic.
Całą rodzinkę poznajemy w latach siedemdziesiątych. Firma jest wtedy w rękach dwóch braci, Aldo, w tej roli Al Pacino, i Rodolfo, granego przez Jeremy'ego Ironsa. Obaj mają po połowie udziałów, obaj z innymi temperamentami i różnym podejściem do biznesu. Tymczasem lata lecą i komuś pasowałoby przekazać pałeczkę w rodzinnym biznesie. Roztargnionemu i nieogarniętemu Paolo, skłaniającemu się ku karierze prawniczej Maurizio, wybór nie jest prosty.
Paolo, mimo ogromnych chęci, brakuje niezbędnych umiejętności. Maurizio, pomimo widocznych zalet, wydaje się zupełnie niezainteresowany firmą. Sęk w tym, że na Mauricja parol zagięła niejaka Patrycja, dziewczyna zdecydowana, bezwzględna i pewna siebie. Związek z chłopakiem może zagwarantować jej dostatnie życie. Czy więc Patrycji uda się przekonać Mauricja do tego, by jednak zajął się rodzinnym biznesem? Możemy być pewni, że dziewczyna nie cofnie się przed niczym, by cel swój osiągnąć.
Once I loved and it was divine. Soon found out I was losing my mind. Seemed like the real thing, but I was so blind.
Gucci needs new blood.
Has gone behind.
It's time to take out the trash.
They're my family.
So am I.
You picked a real firecracker.
She's a handful.
Bravo.
Powalająca na kolana obsada, wielki reżyser, bardzo ciekawa historia, która w dużym stopniu oparta jest na faktach, to wydaje się murowany przepis na hit. Dom Gucci hitem jednak się nie stał. Sam film nie rywalizował w wyścigu o nagrody. Lady Gaga i Jared Leto, choć chwaleni za swoje kreacje, ostatecznie nie dostali nawet nominacji do Oscara. Wpływy z box office'u były niezłe, choć zakładam, że producenci liczyli na nieco więcej. Można więc zadać pytanie, dlaczego do licha Wam polecam ten film? Otóż, moi drodzy, wyłączając to, że jest on może troszkę przydługi i być może można było go skrócić o jakieś pół godzinki, to jest to naprawdę satysfakcjonujące kino. W dobie, gdy film zdominowany jest albo przez superbohaterskie blockbustery, albo przez niskobudżetowe produkcje artystyczne czy też quasi-artystyczne, Dom Gucci jest swoistym ewenementem. Ma on bowiem na celu dać nam wysokobudżetową rozrywkę na poziomie. I ja się na nim naprawdę dobrze bawiłem. Chciałoby się powiedzieć, spieszmy się kochać Ridleya Scotta. Jest on bowiem ostatnim Mohikaninem, jeśli chodzi o tego typu produkcje. I choć ten film na pewno miał potencjał na to, by być dużo lepszym, to i tak, moim zdaniem, warto go obejrzeć.
What I find is pleasing and I love is so confusing. There's no peace of mind. If I fear I'm losing you, it's just no good. You're cheesing like the devil.
I don't consider myself to be a particularly ethical person, but I am fair.
Can you keep a secret?
Father, son, and house of Gucci.
Na dziś to już koniec. Życzę Wam samych pięknych kinowych wrażeń i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków Kina na Bis. Do zobaczenia!